Cześć, witam wszystkich. Znajdujemy się dzisiaj w opuszczonym motelu przy jednej z tras ESEK, które budowane są w Polsce. Stan obiektu zewnętrzny jest bardzo dobry, jednakże widać, że złomiarze zrobili swoje, powyciągali wszystkie szyby. Wejdziemy do środka, zobaczymy, co pozostało. Motel bardzo duży, restauracja z prawej strony. Jak widzimy, dzieło zniszczenia złomiarzy jest w toku. Mam nadzieję, że wszystkiego nie wynieśli. W wejściu mamy kibelek, jak widać, czego nie mogli jeszcze usunąć. A tak łazieneczka cała zdemolowana. Przejdziemy dalej, zobaczymy, jak to wygląda. Na podłodze widać ładną terakotę. Z recepcji niewiele pozostało. Z tego co widać. Kluczy zero. Niestety wszystko rozebrane. Widzimy, że pozostały dokumenty. Zobaczymy. Mamy przed sobą jadłospis. Cennik jadłospisu.
Widzimy również cenniki inne, piwa. Żadnych dokumentów innych nie widzę. Przejdźmy dalej, zobaczyć budynek. Z prawej strony wchodzimy. Prawdopodobnie jeden z pokoi. Również zdewastowany. Łazieneczka. Kiedyś były ładne płytki. Pokój. Przejdźmy dalej. Wchodzimy do pokoju. Łazienka, tak jak widać również poprzednio, z prysznicem, byłym oczywiście, ale również całkowicie zdemolowana. Tapczan. Pokoje nie były wielkie, ale typowo motelowe. Ostał się telefon, czego złomiarze już nie potrzebowali. Do góry mamy schody. Wejdziemy sobie do góry za chwileczkę. Zejdźmy ciut poniżej. Hotel był bardzo ładny, jak widać wystrój ciekawy. Zejdziemy sobie na dół, zobaczyć, jak to wyglądało. Mała kanciapa, rury. Mamy coś w rodzaju pomieszczenia gospodarczego. Resztki szafek. Szafki puste. Bardzo mocno zdemolowane. Na podłodze widać jeszcze resztki wykładziny. Jak widać, wystrój był ładny, wykończenia też. Hotel cieszył się dużą popularnością, ponieważ jest na jednej z głównych tras przelotowych w Polsce. Nie będziemy podawać miejsca. Łazieneczka również zdewastowana.
Garderoba do powieszenia, wszystko puste. Pokój. Jeżeli będą wyglądać tak samo pokoje, to nie będziemy wchodzić już więcej. Ale tak jak widać, ten jest opuszczony, łącznie z gniazdkami, które były kiedyś. Następny pokój, przewalona szafa, wentylacja i rzut szybki okiem na pokój. Również łazieneczka z przejściem na zewnątrz. Zajrzyjmy, co tam od tamtej strony. Dosyć duże pomieszczenie. Nie wiem, co mogło się znajdować w nim, ale widać na ścianach prawdopodobnie wisiały szafki. Wykładzina. Jeden z pokoi. Zachowała się szafa. Jak widzicie, niestety pusta. I mamy wyjście na zewnątrz budynku. No nic, przejdźmy dalej. Tu również pokój z łazienką. Jak widać, były prysznice. Łazieneczki same w sobie były duże. Pokój, tak jak i poprzednio, całkowicie zdemolowany. Kable pousuwane. Złomiarze mieli na to masę czasu.
Jesteśmy w części przechodniej do restauracji, do której wejdziemy oczywiście za chwileczkę. Prawdopodobnie był tu pożar. Część budynku się spaliła, co widać. Ale najpierw wejdziemy do góry. Na podłodze, na schodach również wykładzina. Na półpiętrze schowek, jeżeli mogę to tak nazwać. Tutaj łazieneczka. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Na pierwszym piętrze, tak jak i na parterze, mamy pokoje, łazienki, również całkowicie zdemolowane. Na podłodze pozostała ładna terakota. Tu mamy większy, obszerny pokój z przejściami. Zobaczcie, jak ładnie były wykonane wykończenia sufitu oraz pozostałości z ościeży drzwiowych. Tak jak powiedziałem wcześniej, motel cieszył się dużą popularnością. Płytki w ówczesnych czasach, gdy był czynny, były pięknym wykończeniem tego motelu. W pokoju wcześniejszym również widzimy na suficie piękne wykończenie. Takie same wykończenia są na rogu ścian między sufitem a ścianami. Przejdźmy dalej.
Następny z pokoi, nie będziemy już wchodzić, bo są takie same. I otóż mamy schowek na pościele. Dokumenty. Protokół zniszczenia. Nie wiem, czy będziecie widzieć. 2014 rok. Czyli w 2014 roku jeszcze widniał w eksploatacji ten budynek. Mamy rok 2019, upłynęło sporo czasu, ale tak jak widać, złomiarze osiągnęli swój cel, grzejniki, wszystko dokładnie pościągane. Jesteśmy w następnym pokoju, tak jak i poprzedni, niestety zdemolowany. W pomieszczeniu obok rysuje się nam piękny kominek. Tego nie zdążyli ściągnąć. Zaglądniemy tam za chwilę. Następny z pokoi. Fotele. Fotele, które pamiętają wiele osób, które tu przesiadywały na korytarzu, odpoczywając i czekając za znajomymi, którzy prawdopodobnie mogli jeść posiłek. Następny z pokoi. Tak jak mówiłem wcześniej, tu również mamy piękne zdobienia futryn. Wejdźmy do tego pokoju. Resztki telewizora. W narożniku rysuje się łazienka, również zdemolowana. Jesteśmy, tak jak wcześniej wspomniałem, na pierwszym piętrze. Częściowo pierwsze piętro łączyło się już z podaszem, jak widać, skos budynku.
Przed sobą mamy prawdopodobnie pozostałości planu tego budynku, rozmieszczenia pokoi. Jesteśmy na poddaszu. Ciekawe miejsce. Pozostałości talerzy, plafonów, talerze przygotowane, jakby dzisiaj miała być podawana kolacja. Zobaczcie sami. Zastawę mam również pod nogami w dużej ilości. Część dalsza poddasza. Podłoga jest w dosyć dobrym stanie, więc pozwolę sobie wejść. Dokumenty, gazety. Gazeta z 2004 roku. Również masa nieużytecznych już dzisiaj rzeczy, świątecznych przeważnie.
Weszliśmy do pomieszczenia, gdzie jest zejście do restauracji, ale te pomieszczenie odwiedzimy sobie później, ponieważ nie wiem, jak wygląda podłoże tej podłogi. Cofnijmy się. Tak wygląda strop. Mamy wyjście na taras. Jak widzicie, obiekt dość duży. Tam byliśmy, stamtąd przyszliśmy właśnie. Widać, widzimy szynę, jeszcze jedno piętro. Na sam dach nie będziemy wchodzić, bo był pożar. Chociaż jest tutaj wejście. Zajrzyjmy na następną kondygnację. Ach, kominek. Proszę. Pięknie zachowany kominek. Pamiętający świetności tego budynku. Wejdźmy na następną kondygnację. Tu również schowek. I tak jak widzicie, następna kondygnacja. Również pokoje kompletnie zdewastowane. Pozostałości łóżek. Nie będziemy już wchodzić.
Zejdziemy sobie teraz do restauracji. Wejdziemy do restauracji, która mieściła się na parterze. Nie będziemy wychodzić na zewnątrz budynku. Stamtąd przyszliśmy i recepcja z lewej strony, o której wspominałem. Restauracja, jak widać, dość spora. Wejdziemy sobie do środka. Również i w tym budynku był pożar, co widać. Struktura filarów bardzo ciekawa. Jesteśmy w mini recepcji, tak bym mógł to określić. Jak widać, niewiele pozostało. Wejście i dalsze części restauracji. Wejdźmy może do tego pokoju.